W tym odcinku zbuduję sekretną bazę na moim serwerze n1mc.pl, w której dodatkowo ukryję coś naprawdę cennego. Dzień dobry, kierowniku, <laughs> ja na budowę przyszedłem. Lekko mi się koszula podarła, ale wilki mi napadły. Tak, <laughs> dzisiaj będzie budowane. Dzisiaj będę hozot Bob budowniczy. O, yeah boy, to jest to. I oczywiście na samym wstępie chcę wam przypomnieć, jeżeli chcecie zacząć sobie grę na Rebornie na moim serwerze, to wpiszcie sobie /kod szkoła i odbieracie sobie wtedy VIPa na 7 dni. Dosłownie za darmo. Wbijacie, odbieracie i se gracie. Ty, jak ja rymuję, ty. <laughs> Co jest? <laughs> Musimy znaleźć idealne miejsce na naszą sekretną bazę. To musi być gdzieś wtopione. Jeżeli chcielibyście w ogóle kolejny odcinek z sekretnej bazy, gdzie mógłbym zbudować, to możemy jakiś pod wodą zbudować, coś w tym stylu, coś pokombinować. Także piszcie w komentarzach, że chcecie, zostawcie łapkę w górę, no i subika i będę wiedział, że chcecie. To musi być dobre miejsce, to nie może być byle co. Jakby czajcie, co nie? Okej, coś w tym stylu, jakby rozumiesz, o co chodzi. Tu lawa, tu woda. Kurna, ty, ja tutaj widzę, widzisz to?
Widzisz mnie?
Tu se machasz i masz tu sekretną bazę. Jaka majster z podartą koszulą mówię, że no, to jest to. Ja robię approve temu pomysłowi. Musimy najpierw sobie wywalić tutaj. Ręcznie to oczywiście zrobimy. Ty, a ja mam pomysła. Efekt, give, hozot, haste 2. No i teraz sobie bierzemy tak. Bierzemy sobie kilofik i se kopiemy. Ty, mi się kilo w ogóle nie rusza. Dobra, jak majster musi... Ty, nie widziałem? Ty, czekaj, bo ja tu obsrany. Jestem ciekawy, ile taka baza przetrwa, ty. Stawiam, że nie za długo, tak szczerze. Stawiam, że dosłownie chwilę. Rachu, ciachu, tu kopiemy remoncik. Zastanawiam się jedynie, jak ukryć wam nagrodę, bo tak. Pamiętajcie, żeby oglądać sobie do końca, bo tutaj umieścimy dla was jakąś nagrodę. Ale jaką, w którym momencie, gdzie, to warto oglądać do końca, nie przewijać nic, bo się nie dowiecie. Później będzie, o maga, ty, a ja nie wiem, gdzie to jest. A może to nie będzie w sekretnej bazie, może to gdzieś indziej ukryjemy. Także no, warto tutaj oglądać do końca. Weźmy sobie flya, ty. Pa, yo! Ty, widzieliście takiego budowniczego, ty? No, fundamenty mamy. <laughs> Tak bym to nazwał. Czy ja bym to większe chciał? No ja tu muszę taką kurna tu bazę zrobić, że ktoś jak tutaj wbije, to powie yo! Wbijajcie dzisiaj na Discorda serwerowego, do którego link macie w opisie, bo to tam wleci tak długo wyczekiwane ogłoszenie. Z góry mi mówili, no, to z nieba. Przyszedł taki kumpel i mówi, ty, 18 października coś się dzieje. A mówię, aha, dobra, to mówię. Ty, ja mam pomysł. W sekretnej bazie, w bazie zrobimy sekretną bazę. Zrobimy sobie tak, tu sobie zrobimy design, a tu gdzieś machniemy jakieś przejście sekretne w dół. I tam byśmy ukryli skrzynkę. Albo coś innego? Ja wiem, co ja zrobię. Ole, dobra. <laughs> Ej, dobra. Dobra, ej, wymyśliłem coś. Jeżeli ktoś to znajdzie, to będzie gigakoksem. Tu zrobimy tak. To będzie sekretna bazia. Bazia. <laughs> Będzie sekretna baza w sekretnej bazie. No jak było, tak i dalej jest teraz ładnie. I teraz sobie zrobimy tak. Poczekaj, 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 poczekaj. Trzeba dobrze przemyśleć, bo ja się tu tak nie znam. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O, mam pomysł, mam pomysł. Ja w Redstone'a jestem tragiczny, ale coś ogarniemy, pa, teraz. Co ty robisz tak? Teraz sobie schodzisz tu pięknie. No wyjścia stąd nie będzie chyba. O, bo wiem, jakie wyjście będzie, ty, pa. Ladder. Wszyscy tutaj teraz się biją, jakieś te robią te takie nemosy, srosy i ciul wie co tam jeszcze robią. A ja sobie buduję ten sekretną bazę. Cześć. Powiedz, że jesteś inny, nie mówiąc, że jesteś inny. <laughs> Ten jeden kolega w klasie.
O, dzień dobry, imba tu się zrobiła. I masz sekretną bazę w bazie, teraz będzie, pa. Już jakiś design zrobić trzeba. Tu chyba lekko poniosę z tą wielkością. I teraz tak, weźmy purple. Jak to jest mój pokój. A ja co? Ja jestem kojarzony z fioletowymi okularami. Tu se machnijmy tak. Jakby czaisz, o co chodzi, byku. Dobra, machniemy ściankę i się widzimy zaraz. Dobra, więc ścianę i sufit mamy. I teraz przydałoby się tutaj dać podłogę, bo to podłoga też jest ważną częścią. Tu bym też dał taką klapę. Tu se machniemy tak. O, to. Kładziemy podłogę. Dobra, podłoga skończona. Teraz przydałoby się zrobić tutaj jeszcze... Ja bym zrobił coś takiego. Pierw takie, pa, cyk, takie co tu machnął. Jakby oczywiście improwizuję, bo <laughs> totalnie nie mam na to pomysłu. I teraz patera, patera. <laughs> Dokładnie, tak jak powiedziałem. Dywanie chciałem, że tu jakiś zrobić taki pyk, pyk, pyk. Tutaj takie rachu ciachu, że tu coś idzie. Tu chciałem taki, to jest taki indiański dywan z tygrysa. Nie czaisz, o co chodzi. Nie wiem, czy coś takiego istnieje, ale wymyśliłem to teraz i brzmi tak, jakby to miało być mega drogie. To jest Gucci, Gucci Prada. <laughs> Randomowy ziomek. Se wchodzi, klika sobie tą dźwignię, se wchodzi tutaj i pyk, i ma coś takiego. Czaisz, o co chodzi? I teraz tak, tu jakiś design pierw było trzeba przygotować. Piecyki, tu se machnijmy takie to. Tu jakieś te... Może jakiemuś początkującemu graczowi się przyda taka baza. Ty, kto wie? Kto wie? Z VIPka se skorzysta i sobie przyjdzie do bazy i może jeszcze zdobędzie nagrodę, którą, tak jak wam powiedziałem, ukryje. I to może nie jedną nagrodę? Zobaczymy. Tu se tak machasz. Tu se enchancik machamy. Podłogę rozwalamy przy okazji, dokładnie, tak. <laughs> Dobra, pyk, pyk. Tu se dywan niestety perski musimy... Indiański zniszczyć, przepraszam, przepraszam. Kurna, te skrzynki też bym zniszczył. Jak to niektórzy cwaniakcy, wiecie co mogą sobie korzystać, nie będę mówił głośno. Weźmy sobie, postawmy tutaj jeden taki, tu sobie drugi machnijmy i odbierzmy sobie kit elite i sobie tak tutaj pyk, pyk, pyk i darmowe seciki sobie zróbmy. Jak coś co przybędzie, to why not? Tu zróbmy tak, item frame, umieśćmy sobie tutaj gdzieś epickiego i jeszcze w jednym miejscu może umieśćmy gdzieś tu. Umieścisz się? Halo, halo? Ja jestem hojny, ja jestem hojny. O, tu se machnijmy. O, tu se zrobimy tak lifsy, tu se tak robi. Jak ktoś tu przyjdzie, to chociaż poczuje klimat tego, że no ładna baza, ktoś tu się postarał. Weźmy sobie tutaj z dzwona, możecie też z dzwona pierdyknąć. Tak oso możecie pierdyknąć z dzwona. Co on tu się jeszcze przyda? Nawodnienie to podstawa. Musi być water, musi się dużo pić, dużo picie wody. Dokładnie, dokładnie. Ja bym tutaj w ogóle zrobił gdzieś ukryte przejście do sekretnej bazy, bo to jest sekretna baza, ale w sekretnej bazie mam jeszcze jedna sekretna baza, także ja bym gdzieś ją umieścił tutaj. No, jesteśmy w sekretnym miejscu. Zróbmy tak, byście nie widzieli. Tu zaczniemy budować sobie sekretną bazę. Tu musi być taka malutka, sekretna baza. I tutaj jak ktoś to znajdzie, to dostanie pewną wskazówkę. Zróbmy tutaj fajne takie zejście na dół. Zróbmy tutaj obsydian, tak że tu musi być takie szczelne, wiecie, sekretna baza, to musi być mocne. Stałem, że buduję to wszystko po to, bez sensu, tak szczerze, <laughs> bo i tak pewnie jak ktoś tu wejdzie, to rozkopię to całe, ale jak ktoś będzie chciał się poczuć tak, poczuć tym fun, to może z tego skorzysta, ale stawiam, że nie. Dobra, i tutaj gdzieś umieśćmy, weźmy sobie papier, weźmy Anvil. Ustawmy sobie tu set home'a i tutaj sobie zabudujmy to wszystko ładnie. Tak, tak, tak. Dobra. No teraz wyjście zróbmy. I przejście do tej sekretnej bazy w sekretnej bazie jest gdzieś tutaj umieszczone. Ja wam nie chcę psuć fanu i błagam, nie wchodźcie tutaj, nie niszczcie tego nagle, ale to jeszcze nie koniec. Wejdziemy sobie na home'a i jesteśmy w pewnym miejscu. I tutaj potrzebujemy pójść na spawna. I teraz, gdzieś tutaj, zróbmy sobie... Mam pomysł, jak zrobimy to. Matko boska, moje palce. Jasny gwint, ej, palec mnie boli. I tu mieliśmy chesta. Dobra. Jasny gwint. <laughs> Ile klikania, no nie mogę, no. Teraz tam wlecieć, Jezus. I tutaj, ja jestem hojny. Ostatnio jestem bardzo hojny dla was. Voucher na Rangelita, dwa klucze N1 i trzy klucze epickie. Nikt normalny, kto tu biegł, nie znajdzie tego, tak? Zapiszmy sobie kordy. Idziemy teraz na homa tego. Teraz bierzemy kowadło. No i tutaj umieściłem wam papier. Nie chcę na to nakierowywać, bo tu się wam pojawią kordy, ale tu macie papier, w którym macie kordy oto tej skrzyneczki. I teraz, żeby jeszcze wam tutaj fajnie to urozmaicić, mamy jeszcze trzy epickie. Ja tu gdzieś w losowych miejscach gdzieś porozrzucam. Gdzieś w losowych miejscach tutaj wokół, może ktoś sobie pobiega. Weźmy sobie tu, weźmy tu i tu gdzieś w cave'ie może. Cyk, trzy epickie rozmieszczone. Mamy skrzyneczkę u góry. No i mamy samą sekretną bazę, gdzie... Czekaj, gdzie to było? Tutaj to było, o. I mamy samą sekretną bazę, do której mam nadzieję, że ktoś tutaj trafi. Nie chcę wam żadnych podpowiedzi dawać. Może gdzieś dam jakąś podpowiedź?
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra, też wypier...
Pokażę, jak mniej więcej wyglądają okolice tego. A jeszcze meteoryt, ty. <laughs> Ażem trafił. I okolice wyglądają tak. Tu mamy coś takiego. I tu mamy jakieś takie farmę jakąś sobie u góry. Tu mamy jakiś taki drągel, coś tego. I tutaj gdzieś w okolicy to jest. Tak tylko powiem. Tyle bym powiedział. No i pamiętajcie o tym slash kod szkoła, bo daję wam darmowego VIPa na 7 dni. Czy to na Boxie, czy na Rebornie również. Wbijacie i wpisujecie sobie slash kod szkoła. Musicie przegrać jedną godzinę. Wpisujecie to i macie VIPka na 7 dni. A VIPek daje wam, już wam pokazuję, takie itemy na start. Dziś secik diamentowy, diamentowe itemy, jabłuszko, kowadło, no nie czekajcie i korzystajcie sobie z tego, bo warto, warto. Tak samo warto zostawić subika, łapkę w górę i wbić na mój serwer n1mc.pl i skorzystać sobie z tego kodziku. I co, przypominam, że jutro kolejny odcinek, bo tak jak mówiłem, cały czas trwa daily. Także trzymajcie się i elu!